Moją radą dla osoby, która chce wygrać ten konkurs w przyszłym roku, to żeby szybko zaczęła się do niego uczyć i żeby uczyła się tego, co ją interesuje.
Cieszy bardzo, że młode pokolenie jest bardzo zaangażowane w wiedzę o klimacie, w działania proekologiczne, no czego wymiarem jest właśnie tutaj dzisiejszy test i zaangażowanie tych młodych ludzi.
Na parę pytań, paręnaście faktycznie znałem odpowiedź, więc wydaje mi się, że skoro ja, nie uczący się, coś napisałem, to osoba, która się nauczy, będzie potrafiła, więc chyba łatwy.
Były zróżnicowane, były i łatwe, i proste pytania, i niektóre były trudniejsze.
Szczerze mówiąc, nie pamiętam do końca pytań przez lekki stres, który mi towarzyszył.
Zagospodarowanie odpadów zawsze w sposób mniejszy lub większy wpływa na środowisko otaczające. Może nie tyle na klimat, chociaż w kontekście globalnym pewnie też. Oczywiście pamiętajmy, że najlepiej by tych odpadów nie było, ale to jest taki świat idealny, a świat idealny nie jest. Te odpady są z nami, one idą. I można powiedzieć wprost, że rośnie ich liczba wraz z potencjałem gospodarczym, z rozwojem, z zamożnością społeczeństwa. Im jest ich więcej, tym większy wpływ na środowisko instalacji, które je przetwarzają.
Zaczął się u nas pomału sezon grzewczy, więc tutaj też u mieszkańców często z powodów takich czysto ekonomicznych niestety spalają odpady w swoich źródłach ciepła. No tutaj też my jako miasto Opole dążymy do tego, żeby edukować mieszkańców, że mimo wszystko jednak spalanie odpadów jest no niestety dla nich bardzo, że tak powiem, negatywne.
Wierzymy w to, że obecna młodzież, obecne pokolenie będzie miało bardzo duży wpływ na rozwój naszej planety. W nutricji stawiamy na tak zwany zrównoważony rozwój, czyli na sposób, na ideę, która jest promowana, czyli taka, że następne pokolenia w przyszłości zostaną Ziemię taką, jak nasze pokolenie ją zostawi.
Dzisiaj środowisko naturalne, zmiany klimatu to jest zagadnienie, którym powinniśmy się w szczególności zająć. Dlatego cieszę się, że dzisiaj jesteśmy w tej piątce miast, w którym młodzież podejmuje to wyzwanie, żeby zmierzyć się z tą wiedzą, którą już posiada.